Oblane twarze, ja jestem Heros, przed nami kolejny odcinek z gry Hollow Knight. Chyba już dziewiętnasty. Chyba, nie wiem. Dzisiaj, dziś nadejszła wiekopomna chwila, się wysłowić nie mogę. Przejdziemy się o tu, tu, tu. Ale po drodze jeszcze zahaczymy o dziadka tego, gąsienica. Ło, ale przyciło. Nie powinno tak robić. Halo, dupsko. Niczym balast. Powiem wam szczerze, coraz bardziej, mm, jakby to ująć, coraz bardziej nie wiem, co robić w tej grze. W sensie, dobra, odkrywamy niby teraz cały czas, yy, teraz nowe tereny. Ło, to było fajne. Ale tak nie bardzo wiem, gdzie iść. Bo mi się wydaje, że już wszędzie byliśmy, co mnie tylko wkurza. No daj. <gasps> Coś, coś mi dał. Aha. Nie, dobra, to się akurat przyda. To się bardzo nawet przyda po, po tym, jak to ostatnio było. Yy, z tym tamtym głupim przejściem. Oj! A, wyminąłem. Jednak potrafię czasem lawirować między przeciwnikami. Ale tylko czasem, tak? Żebyście nie myśleli, że to jest codzienność. Jak gdzieś też nie było takiej... To chyba na górze to było. Poczekajcie, zanim pójdziemy jeszcze do kwasiura, to muszę sprawdzić jedną rzecz. Tylko teraz, gdzie to było? Stąd jak idziemy. A tu! To tu. Tutaj pamiętam, było takie przejście z kolcoma. Oj! Tak, tu. Umrzyj. Próbujemy? <laughs> To było szybkie i łatwe. Spodziewałem się, że będzie gorzej. Coś tu jest? Nic. O, tu. Aha. Gdzie to nas wywaliło? Gdzieś w, w czortu mater. Chodźmy tędy. Skończyłem, że mieliśmy iść do kwasu i idziemy w zupełnie inne miejsce. Nie, tego nie rozwalę.
To dajcie mnie tu dojść. Nie dadzą. To jest z duszą. Okej. Trochę się w takim razie boję, co tu nas czeka. O. Czy serio to wszystko jest dla kamieni? Jeśli tak, to trochę się martwię w takim razie tą grą. W sensie jej poczuciem humoru. Że wszystko po to, taka ukryta ścieżka dla jednych kamieni. I jeszcze ta dusza tam, na cholerę ona jest. Tu będzie bosiur, tu nie jest bosiur. Tu będzie bo... Oż wżyć. To z tyłu to jest boss. Ja jednak najpierw pójdę do kwasu, tak. Kwas jest bezpieczniejszy niż bos, bosik, bądźmy szczerzy. Ja już rozumiem, czemu tu było takie łatwe przejście. Wszystko jest jasne. Ja nie zamierzam na bossa iść. Nie będę się aż tak narażać. Ponieważ nie o to w tej grze chodzi, żeby co chwilę umierać, tak? Oj. Już ostatnio mieliśmy umieranie non-stop. Podziękuję za kolejne. Też nie w poprzednim odcinku. Nie, to też. Chyba. Skleroza nie boli. Prawda? A jak boli, to i tak o tym zapomnimy. Przynajmniej taka jest teoria. Jak to w realu wygląda, nie wiem. Nie pamiętam nigdy, żeby mnie moja skleroza bolała. Więc przyjmijmy w takim razie, że skleroza nie boli, póki o niej nie pamiętamy. Jaka rozkmina życiowa w ogóle. Dobra, to którędy? No w sumie chodźmy tędy. I tak się w kwasie już nie utopimy, jesteśmy bezpieczni. Hello. Możemy się wykąpać chociaż. O, to tu było. Co tu mamy? Dzień dobry. Dzień dobry, co tu jest? <clears throat> Proszę się przyznać, co to za dragi tu sprzedajecie? Marihujenen. Oj! Nie!
Czy to idzie do Fog Canyon? Tak, jesteśmy w Fog Canyon. Gdzie nie mamy mapy, więc nie wiem nawet gdzie jesteśmy. Ja wyjdziemy tu. Jesteśmy mniej więcej w takim miejscu. Jak klikniemy sobie mapę... Okej. Wciąż mi to nic nie mówi, ale przynajmniej mniej więcej wiem, że to nie jest to samo miejsce, w którym tam byliśmy wtedy, jak zaczynaliśmy. Oj! Ała! To bolało! Nie lubię tej gry. Oni to oszukują. Obiecują, że jest miło, grzecznie, bezpiecznie tu. Lipton! I to nie Ice Tea. O. Ała, ej, czemu on od razu wybucha? Ja się na to nie godzę. To jest wbrew konstytucji robaczkowej. To... Co mnie tu... Bo to te jajka tu wybuchają. <laughs> Teraz ogarnąłem. Wiecie co? Ja mam taki chytry plan. Ja tam nie wracam póki co. Jestem za tym, że jednak przejść w tamto miejsce, gdzie byliśmy. Przed chwilą, w sensie dla tego bossa. On jest bliżej, on nas nie zje tak szybko. Tak, bierz to jajo. I dawaj rytuała. Dajesz. Czarny msza. Chodź, duszę. Idziemy. Idziemy na czarną mszę. Będziemy śpiewać jak w te, jak Arka Szatana. Jak to było chwila. Dla szatana chwały to mroczne. Nie, dobra, nie, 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 nie. Nie śpiewaj, Heros, nie śpiewaj. Już wczoraj miałeś wpisane w tym pierwszy raz, że odcinek z portala ma prawa autorskie i proszę go najlepiej zbanować. O, tu jest... Myślałem, że ja tu się pobiję tak, o, tu... O. Ile jajków! A tu co? Tu jest drzewo duszów. Haha. Najpierw pozbieram kamienie. Co prawda nie jest ich dużo, ale... Dobra. Zawsze to ileś tam do przodu. Prawda? Au. To bolało. A jeszcze duszę zbieram na bossa.
Okej. Powiem wam szczerze, dziwne to. Znaczy, w dziwnych miejscach są te kulki. Ja myślałem, że one będą bardziej e, ten. E, bardziej na platformach, a nie nad nimi. Ła! Bolałeś mnie. Ty fajfusie jeden. I muszę się znowu leczyć i tracić duszę na was. Na was, przez was. Bo muszę się leczyć. Czy ja wiem, że ja w realu muszę się leczyć psychicznie? Bo później mi się wyobraża, nie wiadomo co, na przykład, że jestem jakimś bohaterem świata. A pani psycholog mówi, Heros? Znaczy nie mówi do mnie Heros, bo oczywiście ona uważa, że to jest moja, mój wytwór wyobraźni, że ja jestem historycznym bohaterem. Ale no. Drzewo wyrosło! Co drzewo mi powie? Chodź tu. Drzewo życia! Prawie jak okno życia. Hej, drzewo. Ktrz. Twisting path, traveling messes, vessel sealed. Aha. No vessel nie jest sealed, bo ja go chyba chcę otworzyć. Albo już otworzyłem? Coś w ten deseń. Nie wiem, jak to będzie miało dla Hollow Knight, znaczy do Hollow Knight, dla tego miejsca konsekwencje źle poszedłem. Ale nieważne, tak? Najwyżej wszyscy umrą, oh well. Już jeden raz chciał to chyba zrobić. Ojej, właśnie, to jest przecież najgorsze. Za pierwszym razem wyszło. Dobra. Poszło. Tak jak trzeba. Teraz weź tu, Heros, jeszcze ładnie przejdź. Ha. Jestem sprytny. Sprytny inaczej, ale wciąż sprytny. A naładujmy się duszą. Bardziej mnie ładuj. O, dziękować. Mamy sześć H P i jedną dodatkową, jedno dodatkowe naładowanie. Obawiam się, że to może być za mało. Jakbyśmy mieli tak z dziesięć na przykład, Uj! Panie! On mnie na dzień dobry uderzył. Au! Drugi raz mnie uderzył. Trzeci! Panie! Coś pan tak... Co pan tak plujesz? Nie! Auć. Nie! To jest jedna opcja, żeby chyba... Ła! Oj, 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 oj. Dobra, nieważne. Tutaj nie idziemy w takim razie. Znaczy musimy iść, żeby się wyleczyć, ale... Czy wyleczyć? Odebrać duszę. Czy jednak stary plan, idziemy do tamtego miejsca złego. Fog Canyon. Chociaż jeszcze można zwiedzić, co tam jeszcze ciekawego było, bo chyba na Fog Canyon się to nie kończyło. Tam było jeszcze jakieś inne zejście. To się wszystko trzeba obadać. Się trzeba obadać. Jak ja po polsku czasem mówię. W sumie nie, ja nie mówię po polsku, ja mówię po polskiemu. Nie! No. Grzeczny robaczek. Dostaniesz za to nic. Pochwałę, że jesteś grzecznym robaczkiem. O, no to pochwałę i jak ładnie nawet skacze. To mi się podoba. Tu, tu, tu. Nie, bo tam jest dusza. Szlagen. Hej, ducheł. Chodź. Idziesz ze mną. Oj, prawie żem wpadł. Idziemy polować na czarownicę. Jak za starych dobrych czasów. Jak jakąś upoluję, to później ją nabiję na pal. Później na ognisko i mamy szaszłyki. Smaczne i zdrowe. Znaczy, to też zależy. Aha, bo tu spadam, nie muszę się przesuwać. Ale co oni tam wiedzą, tak? Ja wiem lepiej. Oj. Chciałem powiedzieć, że to byłoby ciężkie do przejścia bez dasza, gdyby nie to, że żeby zdobyć skakanie po ścianach, najpierw musimy mieć dasza, więc w sumie ciężko byłoby to przejść bez tego.
Chociaż jakieś cheaty, God mode i by był. Zresztą na God mode to i tak nas nie zabije. Hmm. A może tak odpalić God mode'a w jakiś sposób yy, zabić tamtego pana? Chociaż nie, dobra. Jestem ogólnie raczej przeciwny cheatom. Chyba że są konieczne, wymagane lub po prostu są dla zabawy. A nie, żeby naprawdę przejść grę. Tak na przykład w Simsach. Ja uważam, ja nie lubię używania kodów w Simsach. Dla mnie to jest takie sztuczne ułatwianie sobie gry. Simsy na przykład cztery. Prosty przykład. One są tak łatwe, tam pieniądze tak bardzo leżą wszędzie na ziemi, że nie opłaca się w ogóle wpisywać kodów na kasę. Ja grając moim simem, ja wiem, z miesiąc może? Aha, ten nie da się inaczej przejść. No, ja simem, że szedłem sobie może miesiąc, taki simowy. No i że karierę miałem w sumie chyba wymaksowaną, bez kodów dodajmy. E, to jeszcze mam na koncie ładnych ze dwadzieścia tysięcy Nad, w nadwyżce? Jeżeli chodzi o hajs? Nie wiem, czy oni nie utrudnią po prostu tych Simsów, żeby były w jakimkolwiek stopniu wyzwaniem. Haha, umarłeś. Bo to czasem aż boli po prostu, jak ja patrzę na te Simsy i tak bardzo, powiem fakt, że w czwórce nie ma za bardzo co robić, bo tam wszystko jest tak naprawdę ograniczone. Tak na dobrą sprawę. Gdyby nie mody, ta gra byłaby niegrywalna. Znaczy niegrywalna. To też zależy, jak na to spojrzeć. Gra może być grywalna, nawet jeżeli nie ma w niej dużo kontentu. O ile jakkolwiek coś można w tej grze zrobić. Nawet jeżeli mało, to zawsze coś. A w Simsach cztery to nie wiem, czy to kwestia tego, jak ja gram, czy co, ale u mnie nigdy się dużo nie dzieje. Nie wiem, czy ja coś źle robię, czy coś. Moje największe osiągnięcie było to, że bliźnięta mi się urodziły w Simsach. Nie! Dobra. Oj! I drzewo się zrobiło? Wciąż nie urosło. Gdzie tu jest jeszcze jedno takie? Gdzie żeście mi skitrali jeszcze jedno czerwone? Halo? A tu! Dobra.
No i nie zobaczymy, jak to drzewo wyrasta. Co mnie powiesz? Misted Caverns, Noxious Spores, Teacher. Aha. Teacherzy to teraz nie mają zbyt dobrze, więc ja bym się nie chwalił, że jednym jestem. Znaczy nie w realu, <laughs> ogólnie. Jak w tej grze mówią, że jestem nauczycielem. Nie jestem. Nie zgadzam się, nauczyciele mają zbyt przewalone, żebym nim był. Ach. Musiałem sobie siorbnąć, przepraszam. To się nie powtórzy, wiem, jestem hamem. Chcę tylko powiedzieć, że nie jest mi z tego powodu wcale przykro. Ła! A, zdążyłem. A tu co? A tu znowu... Wait! Przecież ja tu byłem, ja. Pani od środek. Pamiętam, chyba ją właśnie nazwałem, że ona jest, jest mamusią i ona ma małe środki. <laughs> A tak sobie sobie w tym, w South Parku mógł być taki atak. W zasadzie atak z sierotami czy coś. To byłoby dobre. I na South Parka bardzo prawdziwe. Ja tak się zastanawiam teraz, czy wyjdzie trzecia gra South Parka? Wiem, to Hollow Knight, a ja mówię o każdej jednej grze poza Hollow Knightem, tak? Bo były już Simsy, teraz jeszcze ten South Park. Ja nie wiem, co się ze mną dzieje. Ostatnio myślę o wszystkim, tylko nie o tym, co trzeba. To tędy się szło, prawda? Nie? To jeszcze inna? Jeszcze inna droga. Chyba. Albo ja już nie ogarniam. Co tędy mamy? Tędy nie wiem jeszcze, co jest. Jest tu gdzieś może ławeczek? Poprosiłbym. Quirrell. Elo ziomuś. No. Zresztą kwasowy. Proszę bardzo, ty się tu dostałeś jakoś, tak? A z jednej strony otacza nas... Czy z jednej strony otacza nas? Z jednej strony mamy takie dziwne coś z ciemnym, pro, czarnym promieniem, przez który nie przejdziemy. Albo kwasiur. <gasps> Tu jest tak gdzieś. Ale najpierw ja chcę znaleźć, bo jeżeli zaczniemy od drugiej strony, może uda nam się gdzieś kornifera przydybać. Myślę, że tu, tu już gdzieś byliśmy. Tu my chyba byli. Gdzie tu jest tag, o którym oni mówią? Auć! Nie!
Czy my właśnie jesteśmy tu, gdzie myśl? Tak, tu jest bankier, więc tu jest yy, ten Queen Station. Czyli przeszliśmy w sumie kółko. Tak na dobrą sprawę. Mapa zupdate'owana. Co mamy? Mamy nic. Bo to już wcześniej mieliśmy odkryte. Mapa będzie zupdate'owana dopiero kiedy kupimy sobie mapę Fog Canyon, a ja nie wiem, jak do tego dojść. Hmm. Możliwe, że przez tutaj to to by się dało, w sensie o tu, tu, tu. Bo tutaj się wychodziło i tu są te tereny, co były odwrotnie do tego. Do City of Tears. Tam była takie te przejście, co nie mogliśmy. Ostatecznie jeszcze tu jest gdzieś jeszcze, nie, którego nie odwiedziliśmy miejsce. Tu, ale tu raczej nie dojdziemy. Tu jest coś jeszcze. Wiecie co, chodźmy tam na szybko. Zanim zakończymy odcinek. No, to jest blisko, niedaleko. Nic nas nie zezry po drodze na pewno. Jak to mówi jedna moja sąsiadka, nie zezry. Tak po wiejsku troszkę. Ale cóż, tak bywa. Nara słonik. Pozdrów panią słonikową. Też w sumie te słonie wyglądają, jakby to one były kobietami. Nie wiem czemu, ale one bardziej mi się kojarzą, że to są kobiety, a faceci to inaczej by wyglądali. A te małe wszy grzybowe to są te, ich dzieci. Odsuń się. No. Nie pierdź na mnie. Nie lubię, jak się na mnie pierdzi. Nie wiem, czem, skąd mi przyszło pomysł, że można to lubić, ale no. Też nie, gdzieś czytałem ostatnio, jakie, gdzieś, nie, nie wiem tylko gdzie. Ale gdzieś były takie badania, gdzie właśnie wykazali, że jak to było? Wdychanie bąków osoby, którą kochamy, że to jest oznaka tej miłości, tak? I że to jest dla zdrowia. Zdrowe jest wdychanie bąków naszych partnerów i partnerek. Nie wiem, co za kretyn to wymyślił i kto robił takie badania, ale jeżeli kazali to ludziom robić, to ja tym ludziom współczuję. Aha, wszystko wymarło. Jest tu jakieś... Aha, tego miejsca nie mam w ogóle mapy. Robi się ciekawie. Oho, ho, oho, ho, jahaha. Bardzo ciekawie do mnie rzeczesz. No i tu można gdzieś tu niżej zejść?
Nie, teraz jestem za nisko. No to mi pokazuje, gdzieś tędy da się przejść, ale tędy wchodzimy i tu nie ma mapy. Zresztą, jak my stąd gdzieś przejdziemy, co? Może jakiegoś double jumpa potrzeba mieć. Tylko skąd ja im takiego wytrzasnę? Naprawdę najlepiej to, żeby mi najpierw teraz dali możliwość przechodzenia przez ciemne promienie. Bo bez tej zdolności jesteśmy w życiu. I nie pójdziemy ani do... Yy, gdzie to było? Du, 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 du. Chodź tu. Deepnest to gdzieś tu było takie przejście? Albo gdzieś tu? Któreś z tych. No i Fog Canyon. Gdzieś o tu. Ja ci mam taki pomysł. Ja na następny odcinek sobie sprawdzę, gdzie w ogóle powinienem teraz iść. Tylko sprawdzę na internetach, jak, jak to trzeba tam dojść. Znaczy po prostu co powinienem zrobić. O, w ten sposób lepiej. Co i jak, żeby ruszyć fabułę. Bo inaczej to będziemy tak jak dzisiaj, krążymy, odblokowaliśmy sobie tam przejście i, i tyle. I nic nowego nie odkryliśmy, nic nowego nie zdobyliśmy. Nadal nie posunęliśmy fabuły do przodu. Więc dobra. Może już teraz po drodze będę dla was kończyć. Bardzo mi miło, żeście obejrzeli w ogóle ten odcinek, że wam się chciało. Mnie by się nie chciało osobiście oglądać samego siebie. Ale ja jestem podobno jakiś dziwny. Możecie standardowo dać swoje łapki, komentarze, udostępnienia i subskrypcje. Oraz co tam jeszcze chcecie. No wiecie, jak to działa, nie? No. W następnym odcinku mam nadzieję, że ruszymy na serio do przodu. Więc niech moc Beniamina, naszego kochanego, zawsze będzie po waszej stronie. A ja żegnam cieplutko.